Czytanie z Księgi Przysłów. Synu, jeżeli słowa me przyjmiesz, zachowasz u siebie nakazy, ku mądrości nachylisz swe ucho, ku roztropności skłonisz swe serce. Tak, jeśli wezwiesz rozsądek, donośnie przywołasz roztropność. Jeśli szukać jej poczniesz jak srebra i pragnąć jej będziesz jak skarbów, to bojaźń pańską zrozumiesz. Osiągniesz poznanie Boga, bo Pan udziela mądrości, z ust Jego wychodzą wiedza i roztropność. On chowa powodzenie dla prawych, opiekę dla żyjących nienagannie. On osłania ścieżki prawych, ochrania drogę pobożnych. Wtedy sprawiedliwość pojmiesz i prawo, i rzetelność, każdą dobrą ścieżkę.